Nie kosztuje.
Jesteśmy projektantami własnego szaleństwa. Planujemy, mierzymy, badamy i ryzykujemy życie dla smaku adrenaliny. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, przeżyjemy kolejny dzień. Jeśli nie,
Szaleni kaskaderzy w sobotę i niedzielę od 13 na kanale Discovery. Czy wyobrażasz sobie życie bez tych wszystkich rzeczy, które towarzyszą nam codziennie? Co by było, gdyby nikt nie wpadł na pomysł wynalezienia telewizora, telefonu, radia? Gdyby nie wynalazcy, nadal mieszkalibyśmy w jaskiniach, a era kamienia łupanego dopiero miałaby nadejść. Prawda, że to przerażające? Discovery zaprasza na niezwykłą podróż przez wieki tropami najważniejszych odkryć człowieka. Odkryć, które zmieniły świat. Przełomowe wynalazki w każdą sobotę i niedzielę od 18.
Świat opanowała paskudna moda. Małe rzeczy. Łatwo zgubić, trudno odczytać. Trafić w nie koszmar. Nie można się nimi nasycić, okryć. I cóż, wyglądają mizernie. Czas powiedzieć dość. Stop minimalizacji. Żądamy normalnych rozmiarów, ekstra rozmiarów. Rzeczy tak wielkich, że ekran niemal pęka w szwach. Dołącz do nas. Wielkie rzeczy. W niedzielę o 20 na kanale Discovery.